Serdecznie na kolejnym dniu naszych warsztatów naukowych Lato z Helem. Zaczął się nowy tydzień. Bardzo serdecznie witam dzisiejszego wykładowcę, pana profesora Bartłomieja Andrzejewskiego, mojego zastępcę do spraw naukowych.
Dzień dobry.
Zastępca do spraw naukowych Instytutu Fizyki Molekularnej. Witam Cię, Bartku.
No, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Pan profesor prawie od początku tam na tamtym od, od trzeciego lata z Helem już uczestniczył.
Od trzeciego lata z Helem.
No a teraz zgodnie, tak jak powiedziałem już wcześniej, z naszą konwencją wykładowcami są byli uczestnicy naszych warsztatów. Także Bartku, oddaję Ci głos.
Dziękuję bardzo.
Elektrosmog, czym jest i jak się przed nim chronić? Myślę, że ciekawy temat. Bardzo proszę.
Dzień dobry wszystkim. Temat mamy wyświetlony. Będę mówił o elektrosmogu. Co to jest za zjawisko? No myślę, że nie wszyscy wiedzą. Czasem może ktoś jakąś informację na ten temat znalazł. Na szczęście rośnie świadomość w społeczeństwie, że takie zjawisko występuje. Generalnie oczywiście wszyscy wiedzą, co to jest smog i też wiedzą, że to zjawisko jest szkodliwe. Natomiast o elektrosmogu no, tutaj informacji jest znacznie mniej, a jeszcze chyba mniej można znaleźć na temat, czy on jest szkodliwy, czy też nie jest szkodliwy i co więcej, jak się przekonacie w toku tego wykładu, dane, które można znaleźć w różnych publikacjach naukowych, są troszkę sprzeczne. Plan seminarium będzie następujący. Oczywiście zacznę od odpowiedzi na pytanie, czym jest elektrosmog. Omówię wpływ promieniowania elektromagnetycznego na zdrowie, a następnie przejdę do tak zwanych materiałów R A M, czyli Radiation Absorbing Materials, materiały, które absorbują pole elektromagnetyczne. Oczywiście z tym łączy się pojęcie ekranów pola elektromagnetycznego. Będę musiał też wprowadzić prostą teorię ekranowania czy absorpcji pola elektromagnetycznego. No, zobaczycie, że mimo że ona jest prosta, ale całkiem, całkiem sporo wzorów zawiera, także przepraszam za, za ten fragment mojego wykładu, natomiast on jest jednak konieczny, żeby opisać zjawiska, które zachodzą w takich ekranach, w takich absorberach pola elektromagnetycznego w sposób poprawny.
Wreszcie też omówię materiały takie jak heksaferryty. Heksaferryty okazują się być materiałami, które bardzo dobrze pochłaniają fale radiowe, mikrofale. Omówię M-heksaferryty, to jest podrodzina tych materiałów, też stosowana właśnie na ekrany pola elektromagnetycznego. Oczywiście te ekrany, te materiały mogą być stosowane do redukcji poziomu elektrosmogu. No a całe moje seminarium zakończy podsumowanie. Przechodzę do pierwszej części wykładu. Odpowiem na pytanie, czym jest elektrosmog. Bardzo dobrze sobie zdajemy sprawę, czym jest smog. Macie tutaj przedstawiony, jak taki smog wyglądał w Warszawie, dokładnie dwudziestego siódmego stycznia ubiegłego roku. Właśnie takie chmury smogu spowi-, spowiły stolicę. Nazwa smog pochodzi od smoke, dym i fog, czyli mgła. No to wskazuje na przyczynę powstawania tego zjawiska. Muszą być jakieś zanieczyszczenia atmosferyczne i jeszcze dodatkowo atmosfera musi być wilgotna. Wtedy powstaje taka właśnie mieszanina zwana smogiem. Jest to zjawisko atmosferyczne, powstałe właśnie w wyniku wymieszania się mgły z dymem i spalinami. Okazuje się, że Warszawa nie jest, mimo tych takich tutaj przerażających obrazków, najbardziej zanieczyszczonym miastem w Polsce. Takimi miastami są Opoczno, Żywiec, Rybnik oraz Pszczyna. Nie Kraków, tak.
Związane z dolinami, jakimi z położeniem.
Nie, nie Kraków i nie Warszawa, są, są miejsca jeszcze gorsze. Oczywiście smog jest zjawiskiem szkodliwym, dlatego że w jego skład wchodzą związki chemiczne, pyły, które w połączeniu z dużą wilgotnością powietrza stanowią zagrożenie dla zdrowia i życia człowieka. Mówi się, że taki smog skraca statystycznie życie osób, czy też populacji, która mieszka na takim terenie, gdzie smog występuje. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że mamy dwa typy smogu. Jest tak zwany smog londyński. On się składa z dwutlenku siarki, tlenków azotu, tlenków węgla, sadzy, pyłów i występuje w miesiącach od listopada do stycznia, kiedy mamy inwersję temperatur, to znaczy na dole jest zimniej niż, niż, niż u góry atmosfery. Taki smog londyński oczywiście nie występuje tylko w Londynie, ale pojawia się na przykład też w Warszawie. W Warszawie, w Poznaniu to jest właśnie y, przykład smogu londyńskiego, który został zaobserwowany w Poznaniu. Jest drugi typ smogu, tak zwany typ smogu Los Angeles, to jest smog inaczej zwany smogiem fotochemicznym albo ozonem troposferycznym. Składa się również oczywiście z tlenków węgla, azotu, węglowodorów, ale te mm, związki ulegają reakcjom fotochemicznym w atmosferze i wtedy powstaje azotan nadtlenku acetylu, sama nazwa już brzmi dość groźnie, aldehydy i ozon. Ozon Jest substancją no w pewnym sensie też pożyteczną, powstaje na przykład po burzy w czasie wyładowań, ale jego nadmiar jest, jest szkodliwy, jest to substancja, jest to związek bardzo reaktywny. To jest potrójna cząstka, potrójna cząstka tlenu. Taki smog typu Los Angeles występuje w miesiącach letnich, gdzie jest duże nasłonecznienie, no bo pod wpływem promieniowania słonecznego te toksyczne związki powstają. Powstaje w takich strefach subtropikalnych. On wygląda w następujący sposób. Tutaj macie zdjęcie właśnie z Los Angeles. O smogu mówi się dużo. Mówi się, że należy z nim walczyć, ograniczać poziom smogu, poziom zanieczyszczeń. Natomiast niewiele stosunkowo wspomina się o tym zjawisku jak elektrosmog. Czasem się nazywa go również smogiem elektro, elektromagnetycznym. Jest to ogólnie niejonizujące promieniowanie elektromagnetyczne pochodzące ze źródeł sztucznych o częstościach od około trzystu kiloherców do trzystu gigaherców, czyli jest to promieniowanie, które wytwarza człowiek, wytwarzamy stosując różnego rodzaju nadajniki. Tutaj na sali jest laptop, widzę trochę smartfonów. Wszystkie te urządzenia emitują promieniowanie elektromagnetyczne. Poziom elektrosmogu w tej sali no, jest, podejrzewam, całkiem spory. Pytanie, czy on jest szkodliwy, czy nie. Oczywiście producenci smartfonów mówią, nie, nie, nie ma się obaw- czego obawiać. No w rzeczywistości aż tak dobrze nie jest, o czym za chwilę będę mówił. Ten elektrosmog jest o tyle groźny, że jego nie widać. Gdybym nie powiedział, to, to może byście nie zdawali sobie sprawy, że, że tutaj jest całkiem spory poziom promieniowania elektromagnetycznego na tej sali. Natomiast to nie znaczy, że on nie jest groźny dla naszego zdrowia, a być może i życia. Promieniowanie mikrofalowe podejrzewane jest, że może powodować depresję, rozdrażnienie, trudności z koncentracją, czy też pogorszenie pamięci, a także inne skutki. Wszystko zależy od dawki tego promieniowania. Chciałbym zrobić taką dygresję i wspomnieć o widmie promieniowania elektromagnetycznego. To widmo jest bardzo szerokie, rozciąga się od bardzo, bardzo niskich, o niskiej częstotliwości fal radiowych, na przykład rzędu kilku herców, z kilku cykli na, na sekundę, i takie fale są używane na przykład przez wojsko do komunikacji z łodziami podwodnymi, dlatego że długie fale dobrze rozprzestrzeniają się w wodzie, w przeciwieństwie do, do fal o wyższych częstościach. Anteny są potężne, to są takie wielokilometrowe instalacje, głównie w Stanach Zjednoczonych czy, czy w Rosji, bo te, te państwa dysponują flotą atomowych łodzi operujących na, na oceanach świata. Ale oczywiście wykorzystuje się wiele innych częstości do komunikacji, wykorzystuje się częstotliwości radiowe, wykorzystuje się wyższe częstości, na przykład częstości około dziewięćset megaherców, to jest ta częstość, na której, na której pracuje telefonia G S M. Stosuje się również mikrofale powszechnie, na przykład w kuchenkach mikrofalowych to jest częstość dwa i cztery dziesiąte gigaherca. Zauważmy, że tu jest pewne takie okno radiowe w naszej atmosferze. Te fale w tym zakresie nie są tłumione przez atmosferę. Później zaczyna się no, tłumienie wszelkiego rodzaju, rodzaju promieniowania elektromagnetycznego wyższej częstości. Dopiero kolejne okienko pojawia się dla światła widzialnego. Troszkę tutaj jeszcze wchodzi podczerwieni, oczywiście też nadfiolet. Nadfiolet jest już promieniowaniem jonizującym. To są promieniowania, promieniowanie jonizujące, to jest promieniowanie wysokoenergetyczne. Ono prowadzi do tego, że powstają jakieś swobodne ładunki elektryczne pod wpływem tego promieniowania, wobec czego materia, czy też nasze tkanki na przykład stają się, mogą być zjonizowane, kiedy takie promieniowanie na nas pada. Są oczywiście jeszcze bardziej energetyczne yy, przykłady promieniowania jonizującego, na przykład promieniowanie rentgenowskie i promieniowanie gamma. Te promieniowania są bardzo wysoko energetyczne. Na szczęście one też troszkę są tłumione przez naszą atmosferę, wobec czego nie wszystko to, co pochodzi od Słońca, co pochodzi z kosmosu, do nas dociera. Jakie częstotliwości wykorzystuje się w łączności bezprzewodowej? Oczywiście bardzo ich jest dużo. Tutaj macie podane, jak to w poszczególnych krajach jest. Coraz większej ilości informacji, no rośnie też, rośnie też częstość używanego promieniowania, czy też częstość używanych fal elektromagnetycznych. Wiemy, że mamy telefonię komórkową pierwszej generacji, drugiej, trzeciej, teraz mówi się o telefonii pięć G, czyli tej piątej generacji. I one, kolejne te telefonie mają, stosują coraz wyższe, coraz wyższe częstość fal radiowych. Praktycznie, jak widać, te współcześnie stosowane pasma do przesyłania informacji rozciągają się nawet aż do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu gigaherców. Są to bardzo, bardzo wysokie częstości i te fale też są coraz bardziej energetyczne w miarę jak, jak rośnie ich częstość. Czego pojawia się pytanie, czy przypadkiem one jakoś negatywnie nie oddziaływują na nasze zdrowie.
Można też sieci bezprzewodowe sklasyfikować ze względu na zasięg. Tutaj jest taka sieć w nanoskali, one nie są używane, ale część z Was pewnie już wie, że jest coś takiego jak N F C stosowane na przykład do płatności zbliżeniowych smartfonami. Ja o tym troszkę będę mówił, bo to jest bardzo ciekawa sprawa, no ale też w miarę jak, jak zasięg rośnie takich sieci, no to pojawiają się różne rodzaje, na przykład lokalna sieć LAN, która później dla, dla wyższych dla wyższych zasięgów jest oznaczana jako W LAN, no i tak dalej, sieć metropolitalna, metropolitalna, aż, aż do jakiejś chmury, czyli zasobów gdzieś tam umieszczonych na różnych serwerach. Mówi się o internecie światowym, a nawet, ale to już jest raczej duża, daleka przyszłość, o internecie międzyplanetarnym. Więc różne częstości są stosowane i też sieci o bardzo różnym zasięgu. Jak wygląda wzrost źródeł promieniowania w naszym otoczeniu? No możecie tutaj zobaczyć. Pierwsza generacja, która urodziła się no tak w końcu dziewiętnastego stulecia, zwana jest straconą generacją, dlatego że po prostu większość z tych osób, czy duża część z tych osób poszła na fronty pierwszej wojny światowej, oni tam wielu z nich zginęło. Ale proszę zobaczyć, oni byli bezpieczni, jeżeli chodzi o promieniowanie od wszelkiego rodzaju sztucznych źródeł. Kolejna generacja, tak zwana wielka generacja, wielkie pokolenie, również nie, nie mogła znaleźć w swoim otoczeniu jakiejś wielkiej liczby nadajników. No, problem troszkę się zaczął w generacji, która była związana z urodzeniami dzieci, tak zwanym boomem dzieci, to nastąpiło po drugiej wojnie światowej. Ja pochodzę z generacji X, czyli urodziłem się w tym przedziale czasu. No i jeszcze byłem szczęśliwy, bo, bo tych źródeł, które emitowały promieniowanie elektromagnetyczne, nie miałem zbyt wiele, przynajmniej jak byłem młody. Bo teraz oczywiście jest, jest znacznie gorzej. Ale proszę zobaczyć na przykład generacja, do której pewnie wy się zaliczacie, generacja Z. Jak żeście się rodzili, to tych źródeł promieniowania elektromagnetycznego w waszym otoczeniu było bardzo dużo. To były wszelkie mikrofalówki, były jakieś oczywiście sieci bezprzewodowe, komputery, smartfony, ale też ostatnio zaczyna się pojawiać na przykład coś takiego jak internet rzeczy, że poszczególne jakieś urządzenia, nawet domowe, jak pralki, zmywarki, mogą być sterowane i to sterowane bezprzewodowo, właśnie łącząc się z internetem.
Każda z tych rzeczy ma jakiś swój nadajnik do komunikowania się z takim, powiedzmy, domowym serwerem. Więc nagle okazuje się, że tych źródeł promieniowania dookoła nas jest, jest bardzo dużo. Nie mówiąc już o tak zwanych inteligentnych domach, gdzie, gdzie wszystko jest sterowane bezprzewodowo i pewnie dziesiątki, jeżeli nie setki takich nadajników się w domu znajduje. No, pojawia się pytanie, czy to wszystko jest naprawdę takie bezpieczne, jak nam się wydaje, jak tak często się mówi. A jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na rozwój sieci bezprzewodowej na świecie. Sieć drugiej generacji w Stanach Zjednoczonych było siedemnaście tysięcy anten. Ta sieć mniej więcej zaczęła działać w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Sieć trzeciej generacji to już było prawie dwieście tysięcy anten w Stanach Zjednoczonych. No i tutaj tym kolorem zaznaczone są, zaznaczone są jak gdyby te kanały wymiany informacji. Im kolor bardziej intensywny, tym większe natężenie, natężenie transmisji z uwzględnieniem za pośrednictwem fal radiowych. Polska, no nie wiadomo czy dobrze, czy źle, ale tutaj widać specjalnie nie była poddana działaniu temu promieniowaniu, tego promieniowania, ale, ale to niestety też świadczyło o naszym pewnym opóźnieniu technologicznym. Natomiast dziesięć lat później myśmy dołączyli już do Europy. Liczba anten co prawda w Stanach Zjednoczonych nie wzrosła, ale w przypadku tej sieci czwartej generacji proszę zauważyć, jak bardzo zwiększyła się częstość transmisji, częstość transmisji danych. Ten tutaj obrazek w tle to tak naprawdę jest ten sam obrazek, ale bo trudno przewidzieć, jak, jak te sieci będą się roz, rozrastały, ale mówi się, że w przypadku sieci piątej generacji w Stanach Zjednoczonych będzie trzynaście milionów anten. Właśnie za, już za parę lat, około roku dwa tysiące dwudziestego piątego. No widać, że wzrost tych lokalnych nadajników i jakichś nadajników już pokrywających całe znaczne obszary naszego globu jest, jest lawinowy. Czego no, wypada się zastanowić, czy to wszystko jest bezpieczne. Oczywiście od dawna już próbowano jakoś, jakieś normy wprowadzić na maksymalną wartość promieniowania elektromagnetycznego pochodzącego z różnych nadajników. W sześćdziesiątym szóstym roku wprowadzono taki